Cześć wszystkim, tu Kuba, Stefan Paweł 9, Jadwiga Dorota. Dzisiejszy dzień zamiast aktywacji spędzam na robieniu linii zasilającej otwartej 600 ohm do anteny doublet 2 razy 21 metrów. Docelowo będzie miała 600 ohm. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Postaram się mniej więcej krótkimi migawkami pokazać, jak ja to robię, dlaczego tak i na co warto zwrócić uwagę przy tworzeniu anten zasilanych linią otwartą. Zapraszam do oglądania. A więc jak ja to robię? Mam ustalone poprzeczki. Tu jest akurat rurka teflonowa. Taką akurat w domu miałem. Bodajże 4 mm średnicy wewnętrznej i 6 mm średnicy zewnętrznej. Bodajże, ale głowy sobie uciąć nie dam. Przewlekam przez nią, wyostrz. O, przewlekam przez nią tam i z powrotem trytytkę. Z jednej strony, z drugiej strony zaciskam, no i powstaje bardzo lekka, fajna, ażurowa rozpórka do linii drabinkowej. Dlaczego tak? Dlatego, że linia drabinkowa, z racji, że jest troszkę cięższa, maksymalnie staram się ją odchudzić, jak tylko się da. Z kilku powodów. Raz, żeby wiatr nie bujał, żeby elementy nie były płaskie. Dwa, że jeżeli śnieg przyjdzie, lód, żeby mi tej drabiny nie porwało. Jeżeli lód, śnieg siądzie mi na tych drabinkach, pewnie by nie porwało, ale lepiej. No i żeby całość była lżejsza przede wszystkim, lżejsza do rozłożenia, do przenoszenia portablowo. Gdzieś czytałem, że żeby drabinka była bardziej stabilna, co 4 metry warto ją o jeden obrót skręcić. Ja chyba tego nie zrobię. Zobaczymy, jak mi ta całość wyjdzie. Izolator z zabytkowego bakielitu z włóknem. Linka LGY, ta jest bodajże pół milimetra kwadratowego. Chciałem, żeby to nie było widoczne, żeby sąsiadom nie przeszkadzało za bardzo, choć odpukać najbliżsi sąsiedzi są bardzo życzliwi, jeżeli chodzi o moje radiowe hobby. Także bierzemy się dalej do roboty. Tu na początku 3 pierwsze rozpórki dałem co 10 cm, a dalej będą już co 30 cm. Bierzemy się do roboty. No i tak to wygląda.
No i jeszcze trochę trytytkowania przede mną jest. Ale już wstępny efekt jest widoczny. No i mamy linia zasilająca, otwarta, 600 ohm. Antena będzie wisieć stąd, z tego drzewa, to jest czeremcha, aż do tej wierzby. Niestety będzie się przecinała z moim endfedem, ale myślę, że jakoś będzie działała. No i co jeszcze mogę powiedzieć o tej prostej linii? No może nie jest taka dobra jak te 450 ohm po 10 zł, jak nie więcej za metr, ale jest lepsza. Nie jest tak dobra, ale jest o wiele lepsza, bo własnoręcznie zrobiona i wiem, z czego nadaje. Także zachęcam wszystkich. Dziś będę wieszał tą antenę. Podzielę się wrażeniami, jak ona w tym momencie u mnie będzie chodzić, czy lepiej, czy gorzej od Endfeda. Dzięki za oglądanie. 73 dla wszystkich. Komu się podobało, proszę o lajka, komentarz, suba i do zobaczenia przy kolejnych filmikach. 73 Stefan Paweł 9 Jadwiga Dorota, dzisiaj Portable. O, namęczyłem się. Idzie doublet na to drzewo i na to drzewo. I linia idzie do czereśni, sorry, wiśni. I dalej zobaczymy, jak będzie się prowadziła, czy w ogóle mi jej wystarczy, czy nie będę musiał dorabiać. Także na sam koniec jeszcze tu widzicie linia 450 ohm. Fabryczna. Ja użyłem tutaj około 2 metry tej linii, tak żeby mi się drabinka nie plątała po balkonie. Ona idealnie, gdyby nie przechodziła koło żadnych innych feederów, gdyby była odizolowana od wszelkich możliwych elementów metalowych, tak gdzieś 30 cm, no ale cóż, warunki są jakie są, próbujemy, testujemy. I tu mam ciekawostkę. Przejście z pojedynczej, z linii symetrycznej na dwa feedery. Tu mam RG174. Podłączone są tylko gorące żyły, a ekrany są razem połączone. I to wszystko chyba ma impedancję około 100 ohmów, taki układzik otwarty.
I zrobiłem to tylko po to, żeby właśnie w przepust okienny w miarę to włożyć. Zobaczymy, jak antena będzie mi dobrze chodzić, będę myślał o czymś więcej. A takiej właśnie linii symetrycznej użyję do zrobienia takiej typowo portablowej sotowej anteny. Dwa razy bodajże 12,5 albo 13,5 metra, bo na sota głównie interesuje mnie pasmo 40 metrów i wyższe pasma. Więc taka antena 12,5, 13,5 metra, dwa ramiona takie powinna w zupełności wystarczyć. No i oczywiście mając na względzie, że będą to działania portable, długość linii zasilającej będzie najbardziej korzystna. Do każdej długości ramion można przeliczyć odpowiednią długość linii zasilającej, żeby była jak najbardziej symetryczna, bo jak wiemy, do tej anteny musimy korzystać ze skrzynki antenowej i najważniejsze, żeby ta antena była totalnie poza rezonansem, to znaczy, żeby rezonanse były nie w pasmach, które nas interesują, tylko poza tymi pasmami. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Chciałem dodać jeszcze tych parę migawek. 73 dla wszystkich. Tu Stefan Paweł 9, Jadwiga Dorota i zapraszam do suba, lajka, komentowania. I na koniec dzięki koledze SQ9 Ewa Roman Stefan za pomoc i za cierpliwe znoszenie mojego marudzenia podczas wykonywania takich anten i testów.